Hej, hej! Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na tutorial, gdzie zrobimy sobie layout w ramce. Wiem, że ostatnio był taki, ale ten będzie zupełnie <laughs> inny. Bardzo mi się ostatnio jakoś te layouty podobają, z tego względu, że staram się staram się wkomponowywać nasze zdjęcia, czy zdjęcia moich dzieci. No i dzisiaj też tutaj jest e, oczywiście mój syn i chrześnica. Także sobie mm, ładnie ozdobimy to zdjęcie. Będziemy pracować na kolekcji A B Studio y, Diva i będziemy sobie używać agateriowych tekturek i stempli. Tak tytułem wstępu. Kwiaty akwarelowe do kolekcji zrobiłam trochę wcześniej. Mam przygotowane, zobaczcie, będą idealnie tutaj pasowały. No wydaje mi się, że na pewno coś fajnego nam z tego wyjdzie. No i co? Działamy. Nie mam tutaj za dużo rzeczy przygotowanych, bo nie chcę używać za dużo. Mam przygotowany czarny tusz, tusz do embossingu, bo zembosujemy sobie albo ramkę, albo mm, okienko. Mam powycinane elementy z arkusza tutaj z tej kolekcji. Mam wyciętą ramkę całą, też był taki arkusz na okładce, jest taka piękna ramka. Mam powycinane właśnie to z tego i do tego użyjemy sobie jeszcze jako tła, wypełnienia tła w sumie, numer dwa. I to jest ten kolorek, jest po prostu świetny. Do tego stemple, mgiełka, zobaczę może jeszcze czarne gesso gdzieś. No i pomaluję zaraz ramkę na biało. Także ja Was zapraszam do oglądania. Oczywiście tam w międzyczasie będę coś tam do Was mówić, co robię. Ale wszystkie takie rzeczy typu klejenie, wycinanie, malowanie, suszenie, to będę Wam przyspieszać, nie? Dobra, to zaczynamy malować ramkę. Ramka to jest z, z obrazków, które zakupiła mi Asia i przysłała, bo były, były w fajnej cenie, a wiem, że pasują, pasu, pasują do całości naszego layoutu. Także malujemy.
Tadam! Mamy to. Zobaczcie. No idealna ozdoba do pokoju. Także zawiśnie. Mam nadzieję, że Wam się tutorial spodoba. Dajcie mi koniecznie znać. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, to zapraszam do subskrybowania kanału. No i mam nadzieję, że Wam się to podoba. Dajcie znać. Pa, pa!